Ja po prostu się nie boję niczego, dlatego tak może wychodzić z tego, ale...
Właśnie chciałem się ciebie zapytać, czy obrosłeś w piórka po wygranej z Rafonixem?
Nie, no co ty, przecież pamiętasz, jak to wyglądało. Ja na każdym wywiadzie mówiłem przecież, że ta walka, gdyby on naprawdę, bo on był tak psychicznie troszeczkę przygnębiony, to było widać. I jeżeli tak by nie było...
Czy no, ja znam Rafonixa i wiem, że troszkę dało mu w kość na pewno ta przegrana. Może inaczej, gdyby przegrał, wiesz, w jakimś tam, kurwa, normalnej ramie czasowej, że to trwałaby rundę, dwie na przykład i wiesz, no ale przegrał bardzo szybko, nie?
Ale to jest, zauważ, zauważ, że to jest jedna z takich najlepszych rzeczy, która mi się udała w życiu też.
Co go zmieliło po prostu.
Mogę to tam, wiesz, odhaczyć sobie. Więc i się jednak tym nie szczycę mimo wszystko.
Okej.
Ale patrz, jaką narrację budujesz.
Nigdzie...
Nawet mówisz, że to z drugi raz, kiedy powiedziałeś, że specjalnie walki ze mną szybko nie skończysz, żeby się pobawić, żeby było bardziej widowiskowo. Czyli wychodzisz z założenia, że jesteś super zawodnikiem.
Nie, ja chciałbym szyb... Nie, nie wychodzę z założenia. Powiedziałem, że wejdę na pałę, tak jak zwykle. I wszedłem tak z Rafonixem, no i się udało.
No ale nawet na konferencji mówiłeś, że nawet gdybyś mógł mnie rozpierdolić, a możesz, to będziesz się bawił, żeby ludziom pokazać większe show.
Nie, ja powiedziałem, że w K1, że ja nie miałem walki w K1, że ja nie miałem walki w K1, że w K1 może to wyglądać dłużej po prostu.
Więc w momencie, w którym stawiasz się na wielkiego, wielkiego zawodnika, no wróć sobie do konferencji. Posłuchaj swojej wypowiedzi.
No dobrze, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No jednak nie miałem walki w K1, nie mogę też się wypowiedzieć w 100%, no ale jakby było...
A też powiedziałeś, że dostanę lekcję pokory w momencie, w którym na konferencji nigdy nie powiedziałem, że z tobą wygram nawet.
No i... Nie, powiedziałeś, że wygrasz, zapytałem się ciebie dlatego specjalnie, czy wygrasz.
Więc... Znaczy dobra, może powiedziałem, że wygram, ale nie cwaniakowałem w stosunku do ciebie i nie mówiłem, że jestem kurwa zajebisty, najlepszy, bo tak nie uważam. Ogólnie jest duży mit wokół mojej osoby, że ja ćwiczę.
No ale coś tam mnie spanczowałeś, wyzywałeś kilka razy, to mnie troszeczkę poniosło, dlatego powiedziałem, że będzie lekcja pokory, a że powiedziałeś, że wygrasz, no to się zalicza.
Znaczy nie, ja tylko odbiłem piłeczkę, no sam się spanczowałeś. Tak szczerze, ja uważam, że ja na tej konferencji nie cisnąłem po tobie, bo nie chciałem, tylko twoje takie lekkomyślne teksty cię zgubiły.
No to prawda, to prawda. Nie, no faktycznie ja się sam spanczowałem, to prawda, ale jakby nie patrzeć, powiedziałeś, że wygrasz, dlatego powiedziałem, że będzie lekcja pokory, no i...
Bo wygram.
No nie wygrasz, no.